Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco. Yo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzingis z tej strony oczywiście w Minecrafcie z Madzią i zgadnijcie, kto dziś ze mną jest? Nie ma nikogo, jestem sam. Jestem sam, Madzi dzisiaj nie ma. Wiecie co, tak pomyślałem sobie, że e, <laughs> Madzia to mnie tak ostatnio ciśnie tymi swoimi tekstami. Jest niesamowita, to musicie przyznać. No, to sobie wymyśliłeś na przykład, ale moje i tak lepsze, nie? I tego typu rzeczy. E, więc ja tutaj postanowiłem, że pewnie troszeczkę tych odcinków będzie bez niej. Dlaczego bez niej? Już wam tutaj chcę wytłumaczyć, bo jeżeli jej nie ma, e, to ja mogę zająć się takimi rzeczami, które mogę dla niej specjalnie przygotować, żeby ona była zadowolona, jak tu przyjdzie, żeby miała co robić, bo, bo widzicie, no jednak wiadomo, dziecko, ono lubi się bawić, Madzia lubi się bawić i bawi się na przykład tymi, yy, no, tymi możliwościami przemiany w różne stwory, tak? Tymi, tym się bawi, lubi to robić yy, i to robi. No, nie mam jej tego oczywiście za złe, no ja ją chcę w jakiś sposób bardzo zachęcić, żeby ona tutaj później budowała, ale zanim to zrobi, no to muszę jej coś tutaj udostępnić, żeby ona była w stanie ogarnąć po prostu te mody. No i udało mi się chyba. W ogóle to dokończyłem tutaj, widzicie, oświetlenie tego naszego, no naszego, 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 yy, naszej działki. Tu powstanie jeszcze wielki, ogromny plac zabaw z yy, piaskownicą, w ogóle takimi rzeczami. Tu muszę jeszcze wykopać miejsce na basen. Wielki, fajny basen oświetlony, najlepiej od spodu czymś, jakie takie, jakieś takie światełka wymyślę. Może puszczony nawet glowstone przez y, jakieś szkło kolorowe, co będzie fajnym, mi się wydaje, efektem. Y, porobiliśmy drzwi, y, ale tak, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, część drzwi mi tutaj baguje tą paczkę i nie mogę części drzwi, drzwi używać. W związku z tym miałem troszeczkę roboty poza nagraniem, żeby to wszystko przywrócić do ładu i do składu. No zobaczcie zresztą tak. Tutaj jest to zrobione. Widzicie?
Ale to mi się bardzo podoba. Posłuchajcie sobie tego, e, tego dźwięku. Te drzwi się fajnie otwierają. No niby automatycznie ktoś powie, ale jak goście przyjdą, to powinni mieć drzwi otwierane. No zgadza się. Do tego też służy o ten przycisk, który nas będzie informował, że ktoś chce do nas przyjść. Słuchajcie. No nie, no dźwięk dzwonka pierwszorzędny. No i dobra, ktoś dzwoni, otwieramy, nie, załóżmy, otwieramy mu drzwi, podchodzi do kolejnych. Nie róbcie tak, no dobra, podchodzi. No podchodzi, o, tak podejdzie, nie, żebym nie był tutaj na wysokości tego. Podejdzie tędy i zobaczcie znowu. No i otwieramy mu drzwi, zapraszamy go do środka i w środku możemy sobie go zaprosić do kuchni, tam będzie wyposażony w pełni salon. Może domek nie jest taki wielki, ogromniasty, yy, ale jest fajny, mi się podoba. To jest w ogóle pierwszy mój, że tak powiem, projekt, że tak powiem, pierwszy mój projekt, który tutaj zrobiłem w domku. I schodzimy na dół. Tu wam chcę pokazać to. Chcę wam pokazać właśnie Deco Bench. Yy, to jest mod Deco Craft. Ten stół zrobiłem właśnie specjalnie dla Madzi. Dlaczego? A to dlatego, że wchodząc w niego, uzupełniając jego tutaj pojemniki, mamy tutaj pojemnik na taki jakby czerwony, czerwoną substancję, tak to nazwijmy, zieloną substancję i niebieską substancję oraz pojemnik na glinę. I tak, bo uzupe-, bo uzupełniałem Madzi specjalnie to, ja tutaj nic jeszcze nie budowałem, niech ona sobie tutaj powybiera w kolejnym odcinku, jak będzie, bo wybiera sobie, co będzie chciała. I po, po, uzup-, po uzupełnieniu tych płynów mamy możliwość wyboru różnych rzeczy do kraftowania. Dekoracyjnych oczywiście. Możemy tutaj to przeglądać według takiej stałej listy. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. No, no przeogrom, przeogrom. Mi się wydaje, że no Madzia będzie miała zajęcie. Wreszcie, wreszcie. A jak wyłączymy sobie ten tab filter tutaj, to mamy już to posegregowane w takie kategorie jak art, e, bathroom, czyli to jest łazienka bodajże z angielskiego, prawda? E, dalej bedroom, czyli takie jakby mm, sypialnia, coś w tym stylu, no bo mamy łóżka i inne sprawy. E, dalszym jest dining. Nie mam zielonego pojęcia. To tak jakby coś do, do jedzenia, jakieś takie rzeczy przystosowane, że można sobie, e, prawda, tutaj jeść. Dalej dungeon. Dungeon. To tak jakby rzeczy z dungeonów, jakieś fire pity, nie wiem co tu jeszcze, gold ingot staki. No to można sobie taki na przykład zrobić, nie wiem, mm, skarbiec. O, skarbiec.
Nie? Kolejną kategorią fences, czyli takie jakby płotki, nie? Zobaczcie, door barricade, barbed wire, nie wiem, a to jest drut kolczasty. Window barricade, czyli zabicie tak jakby deskami od zewnątrz, wiecie, okna. Bardzo fajny mod. Wooden spikes, to nie wiem, jakaś bar-, barykada, nie mam zielonego tak do końca pojęcia, o co tutaj w tym chodzi. Kolejną kategorią jest kolejna fu-, kategoria food, czyli jedzenie. Mamy butelkę wina, mamy jakieś ciastko, yy, okrągły, nie wiem, cheese well, ser jakby taki okrągły cheese, tak? Czyli taki, wiecie, w dużych rulonach zrobiony ser i świetny jest. Yy, także to mamy. Co tutaj jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Yy, no dużo rzeczy, zobaczcie. Maszynę do gum yy, balonowych, bubble, bubble gum machine. No, kupę. Taką maszynę to pamiętam, tylko że nie do gum balonowych. Madzia zawsze lubiła w nią wrzucać pieniążki, jak jesteśmy na zakupach w jakimś większym sklepie i sobie tam jakąś zabaweczkę yy, wyciągnąć. No wiadomo, że zabawka to nie przekracza tego, tej kwoty, którą tam się wrzuci, więc... Ale radość dziecka jest, prawda? Tak samo jak te maszyny podłączane do prądu, gdzie się siada jakieś samochody, samoloty i to się tak rusza. Wszyscy dzieciaki mają frajdę niesamowitą z tego. Madzia również. Dalej mamy jakby święta, holiday, nie? Czyli mamy dynie różnego rodzaju, jakieś tutaj o, prezenty, zobaczcie, choinki, no naprawdę jest dużo, jest ogrom. Co jeszcze? Kitchen, to jest bardzo ważne. Magda ciągle mówi mi tutaj, kiedy będzie kuchnia umeblowana. Umebluj tę kuchnię wreszcie. Więc będzie mogła teraz robić to sama, proszę bardzo. Zestaw stołów, krzeseł, szafek, półek, mebli kuchennych, yy, zlewów, jakichś kranów, innych rzeczy. Wszystko tutaj mamy. Wszystko tu mamy. Yy, lighting, czyli oświetlenia. Różne też, przeróżne. Zobaczcie. No naprawdę. Papierowe latarnie. Takie jak w Japonii na przykład. O, living room, czyli pokój taki właśnie salon, nie? Tam gdzie się przebywa w ciągu dnia. Różne też rzeczy. Co my tutaj jeszcze mam? Tu była jedna fajna rzecz, którą chcę wam pokazać. Office. W ofisie równie, jakieś różne biureczka, krzesła, półeczki, prawda? Dalej. Pateron. To tak jakby zabawki mi się wydaje, lalki jakieś, coś w tym stylu. Pets. W petsie mamy tylko kość. Religion. O, proszę bardzo, religia.
Yy, dalej, science, nauka. No to też różne rzeczy typu teleskop, yy, World Globe, czyli globus, tak mi się wydaje. Nie wiem, kryształowa kula, Alchemy Table, stół do alchemii. Daje znaki, różne, przeróżne, z różnymi yy, znakami na tych flagach, odnośnikami, na przykład bomb, sing bombs, sing general store i inne rzeczy. Yy, sports, tego to tak nie za bardzo rozumiem. Sports, znaczy no jest bilard, to wiadomo, no ale, ale kotwica? Duża kotwica, mała kotwica. No dobra, no nieważne. I jeszcze Stairs, nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem, nie wiem, co to jest. Sprawdzimy wszystko. Na pewno Magda będzie miała w cholerę zabawy. Storage, czyli magazyn. Można fajne zrobić beczki na przykład yy, na piwo, wino, prawda? Różnie safe, zobaczcie. Multum tego jest w tym modzie. Technology. O, proszę. Yy... O, zobaczcie, co będę mógł zrobić. Tego nawet nie wiedziałem. Screen left, screen keyboard i screen right. Czyli lewy monitor, prawy monitor i tak jakby centralne. Zrobimy pokój do nagrywek. Tak. Zrobimy YouTube'owy pokój Madzi i e, Dżingisa gdzieś w piwnicy, bo na górze już chyba nie będzie miejsca. Chyba że któryś tam może na górze albo na dole zaadoptujemy do tego. Zrobimy również z green screenem, tak jak mamy w domu, jest ok. Toys, o, tu są zabawki, kostki Rubika, różne, przeróżne. Zobaczcie, naprawdę wiele, wiele trofea. Wiele, wiele yard. To też, to tak jakby na dworze coś znowu, tak? Do zabawy. No, nie wiem, no tutaj multum, naprawdę. Zanim my to ogarniemy, market, zanim ogarnie to Madzia, no to będzie naprawdę tego wiele. No i wracamy już do art, piano, harfa, jakiś gramofon, music box, to nie wiem nawet, co to jest, kamera, proszę bardzo, no. Multum, moi drodzy, multum rzeczy, multum możliwości jest tutaj do, do zrobienia, po prostu do zrobienia. Dobra, ale tu wam poopowiadałem, widzieliście, co Madzia będzie mogła robić. Ja natomiast wam pokażę, co zrobiłem w poprzednim odcinku i powiem trochę na temat tego, co będę chciał zrobić w tym odcinku, ale mamy dziewiętnastą dwadzieścia trzy według Minecraftowego zegareczka, w związku z tym udajemy się do naszego łóżeczka. Znowu rymuję. Znowu rymuję. Znowu rymuję. No świetnie.
Dobra, to słuchajcie, to w takim bądź razie już jesteśmy wyspani, szósta rano, pobudeczka, głodni nie jesteśmy, nie będziemy jedli, więc wyjdźmy z domku. A czekajcie, pokażę wam tutaj z tej strony może, tędy wyjście od drugiej strony. Tu założyłem jeszcze takie żaluzje, widzicie, je można zamykać i otwierać, też bardzo fajne, e, fajna rzecz. Tu mam takie piękne drzwi, one mi się bardzo podobają, takie, wiecie, rozsuwne, prowadzące załóżmy będą do placu zabaw i do basenu. Kolejną, po kolejnej stronie mam drzwi, które prowadzą bezpośrednio na taras. Tutaj ten taras trzeba będzie jeszcze udekorować. Tu wokół, nie wiem, te, to pole może również wykorzystam, żeby jakieś drzewo zasadzić, bo jak to mówią, przeważnie w życiu mężczyzny są bardzo ważne e, trzy rzeczy, tak, przynajmniej tak mówią. E, spłodzić syna, nawet dwóch już mi się udało, ale o córce oczywiście nie zapominam, bo to oczko w głowie. Zbudować dom, tego mi się nie udało i pewnie mi się nie uda, chyba że zdrowie na to pozwoli i coś się wykombinuje. I trzecią y, rzeczą, którą mężczyzna powinien według tego oczywiście porzekadła, przysłowia, przypowieści zrobić, to zasadzić drzewo. Więc tam w tym rejonie posadzę drzewo, które będzie właśnie znaczyło o wypełnieniu kolejnego kroku. Dobra, jesteśmy na zewnątrz, moi drodzy. Na zewnątrz przedstawia to się następująco. Ja tu wszystko podzieliłem, yy, powykładałem ziemią, pozalewałem oczywiście wodę pod tymi półpłytkami. Jeszcze nie oświetliłem tego, tak chyba mi się wydaje dobrze, chociaż stąd jest światło, więc możliwe, że będzie wystarczająco. Yy, yy, I tak jak tutaj wiecie dobrze, jeżeli się rozleje wodę w takim miejscu, to ona nawadnia na cztery pola w lewo i w prawo, prawda? Czyli są dlatego cztery, cztery tutaj yy, pola. Można by to było zrobić na osiem i wtedy dawać, załóżmy te złączyć pola i tutaj dopiero jedną wodę i by było osiem, ale nie chciałem. Tak jest fajnie, przelotowo. Cztery, cztery, po, cztery po, pola szerokości na dziesięć długości daje czterdzieści jednostek. Jest ok. Tu zresztą dla takiego sprawdzenia zasadziłem. To jest baladonna z Witchery modu oraz bro, brokuły z Kitchen Crafta. To sobie zasadziłem, niech sobie to rośnie. Ja poszukam później, może nie na nagraniu, ale później poza nagraniem resztę nasion, które tam mam dostępne i będę tutaj to sadził. Później pooznaczamy również tabliczkami. No i tak to będzie wyglądało. Tak to się przedstawia, zobaczcie. Tutaj mamy ogrodzenie również całości naszej, naszych tych farm. No bo posłuchajcie, no trzeba to jakoś ogrodzić, rozgrodzić i to będzie wszystko wtedy grało, prawda? Mm, tylko jak ja miałem to... Aha, dobra, już wiem, bo już się gubię tak pomału, sam u siebie się gubię. Tu oczywiście, wiecie, kopalnia, zejście do kopalni, tak, o proszę bardzo, tam jest kopalnia. Porobione to wszystko jest na sensory dla e, wykrywające e, playerów, tak, żeby można było wejść, o, nie trzeba było tych drzwi otwierać, pstrykać, klikać i te sprawy, nie?
Prościej, łatwiej, automatycznie. Dlaczego nie, jak można? No i tu mamy kolejnych takich parę poletek. O, proszę bardzo. A tu będzie jedna rzecz, której jestem dumny i wam ją pokażę z góry. Yy, też pierwszy raz w ogóle zająłem się jakimś takim, yy, wiecie, innym dachem niż taki płaski, typowy. Tutaj mamy płaski dach, bo tutaj taki dom, no... Tak chciałem, żeby to był styl jakiś taki modern, nowoczesny. Nie wiem, czy mi się to do końca udało, no ale możliwe, że tak. Dobra, natomiast wejdźmy tutaj. Tutaj mamy co? Tu już właśnie są przygotowane to, co mówiłem. Będą. Tu mamy, yy, przepraszam, świnki. Nasze chrumkrumki, o tam biegają. Jeszcze nie karmione. Nie wiem, czy je można automatycznie w jakiś sposób karmić. Będę się nad tym zastanawiał. Pewnie jest jakiś mod od tego i za to odpowiedzialny. Tu mamy nasze owieczki, a tu mamy nasze króweczki, tak? Czyli mamy trzy pomieszczenia dla zwierzątek. Yy, no takie trzy podstawowe. No nie będę tutaj ukrywał, że nie potrzebuję więcej. A tu mamy takie dwa poletka, yy, takie troszeczkę mniejsze, ale dające, yy, wiecie, no dające nam to, że możemy, yy, może zbierzmy tutaj te rzeczy, że możemy tutaj mieć przygotowane troszeczkę jedzenia dla, dla naszych pupilków, których tutaj postanowiliśmy hodować. Czy ja je będę zabijał? Pewnie nie, ale na przykład wełnę, wełnę z nich jest bardzo fajnie mieć, posiadać, prawda? Chociaż no wiadomo, zaraz powiem, powiem, że wełny to możemy się nauczyć i, i, i tylko w sumie jedną, czy tam kilka owieczek nawet zabi-, nawet nie trzeba zabijać, wystarczy z nożyczkami pobiegać, tak? Pobiegać z nożyczkami i sobie te owieczki, owieczki, znaczy wełnę zdobyć z owieczek i, i jest okej. No ale to takie, wiecie, no takie zaplecze, powiem, specjalne dla tych zwierząt, które mamy tutaj przygotowane. Madzia również tak do końca tego nie widziała. Ja troszeczkę mówię, gram poza, poza nagraniami, yy, no i, i z tego też powodu, no uważam, że fajnie, że przygotowu-, przygotowałem wreszcie coś dla Madzi, co jej się może spodobać, bo Madzia również lubi tam bawić się w to sadzenie roślinek, poletek ma sporo. Mówiłem jej, jak to ma wyglądać, że będą przed polami zrobione właśnie ramki z itemem, yy, w środku, tak, i pokazującym co, jak, gdzie i po co. Także to się tak przedstawia, nie? Tutaj możemy sobie, a, tym, tym wejściem możemy sobie wyjść właśnie w kierunku już pól, żeby szybciej, żeby nie, nie wracać tamtędy. Dużo glowstone'a, oświetlenie, żeby było non-stop widno, żeby czasami ktoś mi się tutaj nie zrespił z przyjaciół. A teraz wam pokażę, jeżeli mi się uda z domu pokazać to, co chcę.
Czyli już za chwileczkę zobaczycie to, z czego jestem dumny. Ktoś pewnie powie, e, tam takie prostackie. Dla was pewnie tak, dla mnie o wiele trudniejsze. Yy, dobra, tak, stąd będzie fajnie widać. Tak, zobaczcie ten dach, tylko że on jest cały ciemny. Teraz tak się zastanawiam, czy część tego dachu nie wymienić na jasne yy, schodki. Czekajcie, przybliżmy, zobaczcie, ale on nie jest tak prostacko zrobiony. Sami spójrzcie, że się tak fajnie załamuje, no. Są takie nad tymi pomieszczeniami, nad zwierzątkami są też zrobione takie, e, takie kopuły z tego dachu, nad polem też i nad głównym tym takim korytarzem również jest taki dach e, spadzisty. Może ten spad może nie jest taki olbrzymi, ale jest. Ważne, że jest. Dobrze, no to tak by to się przedstawiało. Teraz kolejną rzeczą, którą ja tu dzisiaj bym chciał w sumie zacząć robić, to albo udać się na to, co mówiliście, poszukać jakiegoś dungeonu, żeby z Madzią się wybrać do dungeonu, chociaż no, z nią do dungeonu będzie ciężko. Uważam, że powinniśmy mieć o wiele lepszy jeszcze, przynajmniej zwykły set diamentowy, ale zenchantowany, zrobiony. Wtedy można by było, no i, i przede wszystkim broń zenchantowaną, wtedy by można było pójść w miarę bezpiecznie z Madzią tam, żeby ona się nie bała. No ona się, powiem wam szczerze, jeszcze momentami boi takich rzeczy. Lub kolejnym rzeczą, którą chciałbym zrobić, to znaleźć miejsce, w którym można by było postawić pierwsze wiatraki produkujące energię, która będzie nam no, też tutaj niezbędna, dobrze o tym wiecie. I to miejsce, no tak jak sobie po części już je upatrzyłem, to zrobiłbym na szczycie o tutaj tego. Ile tam wiatraków się zmieści, nie wiem. Trochę prądu by było potrzeba tymi pociągnąć ender kablami, albo może kablami lepszymi by się dało najpierw ender te kable, a później ciekawe, czy mi wyjdzie właśnie ten, yy, no, yy, parkour. Czy później, wiecie, o właśnie przyszedł śmietnik, pytałem się Madzi ostatnio, yy, takie słowo się, wiecie, uczyła yy, na literkę, z literką z i tam była właśnie koza i, i mówię do niej, Madziu, no dobrze, ale takie zwierzę w Minecrafcie, które wszystko je, co to jest? No i, i tak po części do, do końca nie, nie domyśliła się, że to jest koza, ale później po pewnym czasie, bo na, w normalnym Minecrafcie oczywiście kozy nie ma, ale po pewnym czasie wpadła już na to, że, że to jest koza, tak? Tędy nie wejdziemy, tędy wejdziemy. Śniegu dużo mamy. Tutaj też by się przydało. O, jakieś łażą nam tutaj szopy, pracze i inne gadzinki. I myślałem właśnie gdzieś na takiej wysokości. O, patrzcie, jak stąd w ogóle fajnie to wygląda, nie?
Gdzieś na takiej wysokości zrobić yy, farmę tych wiatraków, żeby ona tutaj sobie dmuchała. Nie wiem, ile ich postawić na początku. Kilka, cztery, sześć, aby mi wystarczyło na początku zasilanie, zasilanie jakichś tam akumulatorów, tych innych spraw. Wydaje mi się, że fajny pomysł. Tutaj wyrównać teren, całą resztę. Tu mam piękny las. Ten las jest naprawdę niesamowity. Tylko że tam się respi niesamowita liczba mobów. Zobaczcie, jakie drzewo. No jest, jest, co, jest na co patrzeć. No nie powiecie. Okolica przepiękna, naprawdę. I w ogóle domek, uważam, wyszedł mi również nie najgorzej. Koza tam na dole, ogrodzenie, proszę. Fajnie, cacy. Dobra, moi drodzy, ja nie będę was tutaj męczył i zamęczał takimi rzeczami, jak szukanie teraz tych dungeonów, czy też kopanie y, tego tutaj, równanie terenu pod te wiatraki. Po prostu wrócę sobie teraz po, do domku. Do domku sobie wrócę. Pokazałem wam, co miałem pokazać. Uważam, że kawał dobrej roboty zrobiony. Tam odgrodziliśmy się od lasu, jeszcze nie odgrodzony jesteś, nie odgrodzeni jesteśmy tutaj od tego miejsca, więc też by trzeba było to jakoś przemyśleć. I tyle. Ja uciekam do domu, do swojego pokoju. Będę sobie tutaj to równał poza na, nagraniem. Może w ogóle jakiegoś live'a z tego serwera bym też yy, machnął, gdzie sobie coś tam robię. Może nawet z Madzią by się udało, chociaż Madzia na live'a, no nie wiem, zobaczymy, jakby to wyszło. Może jej się uda. A tymczasem cóż, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I do kolejnego razu trzymajcie się. Cześć, papa, yo! Pozdrowienia dla was!